Kochani, zanim ten odcinek się zacznie, to chciałbym was poinformować, że w dzisiejszym filmie z recenzji nie ująłem prawie całego y, produktu, który kupiłem dzisiaj w sklepie i którym nagrywam tą recenzję, ponieważ y, ta lampa jest za duża, która będzie dzisiaj recenzjowana przeze mnie. Więc dlatego, kochani, nie, jak to wam wytłumaczę szybko, nie chyciłem całej lampy, więc za to was przepraszam. Myślę, że docenicie te starania, a jeśli chce, a jeśli je docenicie, to dajcie łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji. Więc teraz lecimy z odcinkiem. I pamiętajcie, jutro G T A pięć życie. Więc kochani, like i będzie jutro G T A pięć życie. Mi wiem, miało być dzisiaj powstanie smoków, ale yy, no jak to wam szybko wytłumaczyć, to no jak to szybko wam wytłumaczyć, kupiłem sobie lampę i postanowiłem jednak, że nagram jej recenzję dzisiaj, więc przepraszam za, za, za takie nagłe zmiany odcinka. Więc teraz przechodzimy do filmu. Cześć wszystkim! Z tej strony Adi i witam was, kochani, w pierwszej recenzji na moim głównym kanale bardzo serdecznie. Wiem, miała być, miało być Minecraft Ninjago Powstanie Smoków, ale postanowiłem, że dzisiaj nagram taką recenzję. I dzisiaj przyjrzymy się lampie L E D Z Action. Więc jeśli taki materiał się spodoba, to zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji. Więc kochani, przejdę szybko do rozpakowywania. No to lecimy. Wezmę sobie nóż. No tutaj. Tutaj. I otwieramy. Wiem, że tak daleko, ma, bliziutko mam kamerkę, ale nie mam takiego telefonu, co by się tak oddalił. Poczekajcie. No to teraz musimy polecieć tak. Oj, stargałem. Dobra, ale już kij z tym. No to otwieramy. Tutaj mamy instrukcję, więc ja ją będę musiał potrzebować.
I pam, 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 pam! Przedstawiam wam lampę L E D. Tak wygląda ta lampa. Zamontujemy sobie stojaki do niej. Nie wiem, czy coś muszę tu skręcać, czy nie. Ale nie wiem. Bym będę musiał lecieć chyba. Jakby się nie dało, to po śrubokręty. Więc ta lampa jest trochę do złożenia, do złożenia. Dam tu tak. Poczekajcie. To pójdzie tak. Poczekajcie. Czy ja muszę to kurczę przykręcić? Jasne, że tak. Muszę przykręcić. Więc ja lecę po śrubokręty i widzimy się po cięciu. Jestem, kochani, wróciłem. Teraz mam chyba śrubokręty. Poczekajcie. Ja to muszę skręcić ładnie. No. Chyba chodzi o to. Widzicie? Widzicie? Teraz mamy mocne. I pyk, mamy stopkę. Chyba muszę to przykręcić. Nie składałem nigdy takich rzeczy, ale damy radencję. Poczekajcie. Lecimy z tym. Pyk. Dobra. Poczekajcie. Żebym tego kurczę nie ustawił. Poczekajcie, widzowie. Muszę do instrukcji się dobrać. Przygotuj.
No to lecimy. Tylko chwilka. Odkręć śrubokrętem. Ale to jest wymiana baterii w pilocie. E... Za pomocą śrubokręta! Kochani, śrubokręt jest nam potrzebny. Jak ja jestem głupi. To trzeba odkręcić. Widzicie? Trzeba zajrzeć do instrukcji, bo po to, trzeba, po to stworzono instrukcję. Po to stworzono instrukcję. Po to stworzono. Nie zaglądałem do instrukcji, kochani. Ja myślałem, że te śrubki mają być w tym, ale jednak się myliłem. Dobra, teraz lecimy z tym. Pyk. I teraz lecimy w tą stronę. Widzicie? Widzicie? Teraz się trzyma. Teraz odkręcamy tu. Pokażę wam, żebyście mogli widzieć. Tu się odkręca. Bierzemy śrubokręt. Ja mam niebieski śrubokręt w kolorze mojego minecraftowego skina. Trochę. I odkręcamy. I zaraz pójdziemy zobaczyć, jak to wszystko trybi. I zakręcamy to właśnie. Dajemy to tu. Widzicie? Dobra. No żeż Adi ksiągu jeden. To jest lampa z Action. Jakby ktoś nie wiedział. Widzicie?
I widzicie. I mamy lampencję. Teraz pilot. Nie, nie świeci się. No. I teraz wymiana baterii w pilocie. Odkręć śrubokrętem. No. To jest chyba to. Ale mogę się kurczę mylić. Wiem, miało być Minecraft Ninjago Powstanie Smoków, ale... Oj. Nie, odkręciłem nie to, co trzeba. Albo odkręciłem to, co trzeba. Tak, to kazali odkręcić. Poczekajcie jeszcze. Tak, tu jest malutki. Okej. No. Yy. Chwila, momento. Więc ja chyba odkręcę ten pilot i widzimy się po krótkim cięciu. Kochani, odkręciłem, jest bateria w tym, w pilociku, ale nie, ale od kupienia, od początku kupna. Więc zakręcamy to z powrotem. Z powrotem.
No. I teraz przejdziemy do pewnej małej rzeczencji. Kurde, poczekajcie. Jest zakręcone. Pilot jest. Teraz przejdźmy do kabli i... Poczekajcie. I do kostki, którą wyjąłem. To są te kable, bo bez tego lampki nie odpalimy. E, teraz to musimy odwinąć. Podłączyć to tu. I zaraz przejdziemy w tryb taki epicki bardzo. Przełazimy teraz w tryb. Idę po kontakt, zaczekajcie. I zaraz wam pokażę, jak to cudo świeci. Poczekajcie. Tylko to muszę wyłączyć. I teraz ja wam idę, kochani widzowie. Sorry, że mnie tak daleko słychać, ale teraz przejdziemy do lampy. Do testu lampy. Czyli głównego dzisiejszego odcinka recenzjowego, czyli lampa L E D Z Action. Więc teraz przechodzimy do testów. Kochani, właśnie siedzę na podłodze. Poczekajcie. Siedzę na podłodze i patrzcie, mam pilot. Gdzie jest on? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Trochę będzie. Widzicie, możecie taki kolor, taki kolor, taki, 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 taki. Możecie nawet różowy. Dziewczyny, polecam wam różowy, jak lubicie. I fioletowy też. Chłopaki zatem niebieski, niebieskie. Albo podwójnie, chłopacy i dziewczyny. Polecam nawet i czerwony, i żółty. I jeszcze wam pokażę taką epicką, fajowską rzecz. Tutaj mamy na dwie godziny. Widzicie? Możecie tutaj migać. Widzicie? Tutaj możecie zmieniać czas. A tu na przykład takie coś. Widzicie? Świeci. Patrzcie, jeszcze to. Ta opcja i na trz-, i jeszcze ta opcja. Tą właśnie sobie zostawię. A tu możecie dać auto. W ogóle nam nie świeci. Tutaj możecie dać norm, taki normalny. Ale ja polecam pod dwójeczkę. Hej.
Poczekajcie, nie tak. Właśnie taki. Trójeczkę wam polecam. Pokażę wam jeszcze. Tak wygląda pilot. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu, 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 tu. I tu macie mody. Tutaj zwiększacie sobie ostrość. Widzicie? Ale ja wolę, polecam wam na mocność. To jest y, zmiana jasności tutaj. Tu jest mode. Widzicie? Teraz wam tak świeci. Tu jest mode minus. Tak wam świeci. Macie tutaj. I tu możecie przyszykować oczywiście speeda. Speeda możemy tutaj właśnie użyć. Ja sobie to wyłączę, czyli klikamy off. I mamy wyłączone. Więc kochani, myślę, że w tej recenzji to już chyba będzie wszystko. Jeśli chcecie kolejne recenzje na moim kanale, jakieś rzecz, że, jakieś rzeczy, na przykład takie jak A G D, R T V, nie wiem, jakie sobie tylko wymarzycie. No, oczywiście piszcie, jaką recenzję chciał, chcecie, żebym nagrał, bo kochani, jak nie będę miał tej rzeczy na przykład, to, to jak to wam powiedzieć, tą recenzję sobie odłożę, ale jak jakieś recenzje, jak jakąś, jak jakieś urządzenie, czy gazetkę jakąś, magazyn Ninjago, albo takie urządzenka będę miał, to od razu nagrywam recenzję. Ale kochani, nie obiecuję wam, yy, że napiszecie w komentarzu, jaką chcecie recenzję i tą nagram. Tylko będziecie musieli trochę, no, na recenzję, no jak to wam wytłumaczyć, poczekać. Ale możecie pisać propozycje na recenzję. Może spróbuję wam ją nagrać, ale wam nie obiecuję. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Papatki, oj, sorry. Papatki, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnej recenzji. Papatki i cześć!